Dzień dobry, witamy serdecznie w felietonie historycznym Soldaten des Heeres. Nowo utworzony Wehrmacht potrzebował koszul, aby chronić swoich żołnierzy przed zimnem oraz chronić ich skórę przed otarciami, które mogły wynikać z użytkowania nowych bluz mundurowych M tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć. I tak oto w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku przyjęto koszulę ochrzczoną mianem Hemd tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery. Wytwarzano ją z bawełny i kordu. Była ona typową koszulą stójkową, nie posiadającą kołnierza, dlatego konieczne było noszenie Kragenbinde, o którym mówiliśmy w poprzednim odcinku, bądź halsztuka. Same koszule wykonywano w kolorze białym lub kremowym. Zakładano je przez głowę, a zapinano na cztery guziki. W rękawach znajdowały się jeszcze dwa guziczki. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku zaprojektowano i wdrożono do produkcji nowe spodnie polowe Feldhose M tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem. W przeciwieństwie do zielonkawej bluzy mundurowej, kolor spodni był bardziej zbliżony do szarego, stąd określenie koloru Steingrau, kamienna szarość. Spodnie miały bardzo wysoką talię, proste nogawki i w zasadzie były zaprojektowane specjalnie do noszenia ich w połączeniu z wysokimi butami. Rozporek zapinano na pięć guzików, a z tyłu, w talii, znajdowało się rozcięcie z dwoma paskami, które spinano metalową klamrą służącą do regulacji obwodu w pasie. Spodnie posiadały osiem zewnętrznych metalowych guzików, które służyły do przymocowania szelek, o których opowiemy za chwilkę. Obie nogawki miały przy bocznych szwach ukośnie wykończone, zapinane na guziki dwie kieszenie. Z prawej strony znajdowała się także niewielka kieszonka na zegarek, którego łańcuszek mocowany był do małego pierścienia lub szlufki, która przyszyta była powyżej. Z tyłu, z prawej strony, wszyta była jeszcze jedna kieszeń z poziomym rozcięciem zapinanym na guzik. Spodnie, choć wygodne, bardziej przypominały wyglądem cywilne niż wojskowe. Ze względu na to, że spodnie M tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem nie posiadały szlufek umożliwiających noszenie paska, celem zapobiegnięcia spadania spodni z właściciela koniecznym było używanie szelek, których styl nawiązywał do tych z dziewiętnastego wieku. Kontraktowe szelki wykonywano zwykle z elastycznej bawełny w kolorze ciemnoszarym po stronie zewnętrznej i białym po wewnętrznej. Dwa niklowane regulatory pozwalały na ustawienie odpowiedniej długości szelek. Posiadały one także skórzane wzmocnienia w naturalnej barwie skóry bądź barwionej na beżowo. Mocowanie szelek wykonywano także z bawełny. Herkules produkował jednak szelki także po wojnie. Różnica polegała jedynie na czcionce, jaką zastosowano na metalowych okuciach. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Soldaten des Heeres.